Uwaga, uwaga, uwaga! Dzisiaj wyjątkowy dzień w Kaboom City, bo naszych Super Zingsów odwiedzą pewni goście, ich nowi, super słodcy, mali przyjaciele. Kto to będzie, kto to będzie? Słoneczka, zaraz o tym się przekonacie. Trzymajcie mocno kciuki, aby wizyta się udała. I zapraszam Was, moi kochani, do oglądania oczywiście. Ból, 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 ból. Uwaga! Plum, plum, plum. <laughs> Zbliżają się goście, goście, goście jadą.
O rany, czy miasto jest gotowe na przywitanie? O rany, czy w mieście wszystko jest posprzątane? Och, żeby nie było żadnej wtopy.
<laughs> Spoko, spoko. Wszystko jest gotowe. <laughs> O nic się nie martw.
W razie czego ja gwarantuję pyszne jedzenie. Nasi goście oraz my będziemy mogli się najeść do syta. Mam nadzieję, że będzie smakować makaron.
Jadą, jadą, już się zbliżają, z drogi, z drogi. O rany, gdy tylko je zobaczyłem, och, od razu mi mocniej zabiło serce. Jakie one są piękne, och, jakie wspaniałe. Stop! Proszę się zatrzymać. O nie! Wszyscy mają się teraz uspokoić. Nasi goście nie będą chcieli tutaj zostać, gdy zobaczą, że wszyscy powariowali. Więc cisza, spokój i witajmy naszych gości. Goście się zbliżają do miasta, a superzingsy wariują. Nie wiadomo dlaczego. Chociaż może odpowiedź zaraz poznamy. Ktoś mówił, że ci bohaterowie, którzy zaraz przyjdą, są po prostu piękni. W takim razie szybciutko się przekonajmy, kto to taki. Och, ojej dziewczyny, zobaczcie, jak tutaj pięknie. To miasto wygląda idealnie. Czyściutkie, milutkie. O, a, a mieszkańcy jak się nam przyglądają. O, masz rację.
Chyba wypada się jakoś przywitać. Och, dziewczyny, i nie zapominajmy o tym, że mamy prezenciki.
<laughs> Witajcie! Witajcie, wspaniali mieszkańcy! Och, jak to miło jest odwiedzić Super Zingsy! Gratulujemy! Mieszkacie w przepięknym mieście.
O, dzień, dzień dobry pani, jakże miło mi jest panią przywitać. Och, tak się cieszymy, że takie piękne panie odwiedziły to miasto.
Och, w czym możemy służyć? Czy panie są głodne? Czy panie chcą odpocząć?
Haha, może macie ochotę na wielką przygodę i na zwiedzanie naszego miasta.
O, o, tam, co tam, co tam. Najlepiej na początku jest się najeść. Och, z pełnym brzuchem od razu jest lepszy dzień.
O rany, jakie one są piękne. Moji Popsy. O, piękności.
Och, chyba się zakochałem.
<laughs> Ojej, bo się zaraz zawstydzimy. O, to kolejny, który ześwirował na naszym punkcie. Och, nie wiem, o co chodzi, ale gdy tylko nas ktoś zobaczy, od razu się w nas zakochuje. Co ty powiesz na to, kolorowa przyjaciółko?
O, masz rację, odkurzaczu. To może, żeby byli jeszcze bardziej zachwyceni,
dajmy im nasze prezenty. Małe, urocze, słodkie pokoiki i jeszcze więcej moji, moji, moji pops. Pokoiki, aby nasze małe bohaterki, gdy będą odwiedzać Kaboom City, miały gdzie się zatrzymać.
O tak, tak! Wspaniałe miejsce! Och, już je wybrałem. Tam będą stać wasze domki. Zaraz obok mojego domku. Będziemy wspaniałymi sąsiadami.
Och, jak to miło z twojej strony. Dziękujemy ci bardzo, ale teraz chyba czas rozpakować te prezenty.
O, jak miło z ich strony. <laughs> Haha, w naszym mieście będzie jeszcze więcej Moji Popsów.
O rany,
ja chyba zaraz zemdleję. Jak dla mnie one są zbyt piękne, zbyt słodziutkie, a te ich kolory, och, sprawiają, że serce bije mi jeszcze szybciej.
Dziękujemy, dziękujemy za te miłe słowa. Och, jesteście bardzo mili, nasi nowi przyjaciele. Ale teraz spójrzcie, <laughs> ja już się nie mogę doczekać, kiedy postawimy tutaj nasze nowe pokoiki. Dam, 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 dam. Z tej okazji trzeba coś zaśpiewać. No i zabrać się do otwierania tych niespodzianek. O wow, zobaczcie. Ale super. dwanaście pokoików do skolekcjonowania. My tutaj mamy dwa pokoiki. Miejmy nadzieję, że będą dwa różne, bo to nigdy nie wiadomo. Tutaj jest pokazany pokoik pomiędzy drzewami. Tutaj jest pokazana stacja albo poczta, albo jakiś inny pokoik, gdzie mieszka odkurzacz. I to właśnie jest ten odkurzacz. Dobra, to postawimy tutaj nasze słodkie moji, moji, moji popsy i otwieramy pudełeczko. Dobra, mamy coś fioletowego.
O wow, jakie ładne. I jest oczywiście jeszcze ulotka. <laughs> Ulotka prawdziwego kolekcjonera. Tu mamy pokazane wszystkie figurki. Ultra rzadką złotą. I miasteczko, jakie możemy im zbudować. O wow, zobaczcie. A tu mamy pierwszy pokoik z napisem welcome, czyli witajcie. Tutaj mamy baloniki, tutaj jakby pocztę, a do środka wkładamy Moji Popsa, który jest tutaj. Ti, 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 ti. Kto to? <gasps> No co wy? To jest toaleta. <laughs> Naprawdę toaleta, na której robimy um, potrzeby w samotności. Taka buźka, a z drugiej strony <gasps> o, wstrętna buzia. O rany, czy ktoś nie spuścił wody? Dobra, zamieńmy tę buźkę od razu. O, taka jest lepsza. I postawmy naszą figureczkę. A razem z nią na przykład tutaj z tyłu może sobie stanąć, o, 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 na przykład ta nasza kolorowa. Dobra, to nie kończmy tego, tylko kolejny domek. Ciekawe, kto tutaj będzie się chować. Otwieramy od góry. O nie, o nie, też ten kolor. Czy to będzie to samo? Na szczęście nie. To jest jakby taka altanka w ogródku z napisem like. O, właśnie, like, like, like. Lajki zostawiajcie, słoneczka. Ale pięknie to wygląda. Tutaj jakby drewniane. Na daszku są kwiatki. Mega. A kto tam będzie w środku? Tim, tiririm, tim, tim, tim. Sprawdzamy. O, ktoś zielony. Co to, jakaś roślina? Drzewo! A! I to nie byle jakie, to jest jabłonka, bo rośnie tutaj jedno czerwone jabłko. O, jaka mina, zobaczcie. O, nie wygląda to zbyt dobrze. Szybko zamieniamy. <laughs> Hihi, na roześmianą buźkę. Aż płaczącą ze szczęścia. Proszę bardzo. I teraz takie domki możemy ułożyć jeden obok drugiego. Albo nawet jeden na drugim, zrobić takie piętra. Ale to nie koniec. Mamy jeszcze przecież tutaj niespodziankę. Pojedynczą saszetkę z Moji Popsem. Tutaj mamy naszą paletkę z farbami, tutaj wisienkę. Jest również jakiś pojemnik na picie. Wiewiórka! Wiewiórka z żołędziem i słodka krówka.
Tadam, tadam, tadam. A, bliźniaczka! Tydim! Zobaczcie na to! Ale ta jest uśmiechnięta, a, a ta buzia jakoś grymasi. Spróbujmy ją zmienić. Ale mamy inną buźkę, taką aż cieszącą się i zamykającą oczy. I teraz te Moji Popsy możemy sobie ustawić tutaj na górze. O, w ten sposób. I hops, mają już swoje domki w Kaboom City.
O nie,
O nie, zaraz pęknę ze szczęścia. Tyle pięknych Moji Popsów, że nie wiadomo, na którą piękną dziewczynę patrzeć.
Moje drogie panie, mam nadzieję, że wam się podoba u nas w mieście. I, i, oczywiście mamy nadzieję, że zostaniecie na dłużej i, i będziecie razem z nami świętować.
Ależ oczywiście, tak, tak. Razem z moimi przyjaciółkami planujemy zostać na kilka dni. No a teraz możemy zacząć wielkie, wielkie świętowanie. Moji, Moji, Moji Pops! <laughs> Słoneczka, oto ci tajemniczy goście. Piękne dziewczyny, które zawróciły w głowie Super Zingsom. Jeden guziczek to nawet się zakochał w tych Moji Popsach. <laughs> Nic dziwnego, są piękne i słodziutkie. Do usłyszenia! Pa, pa!